Siema ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale Wiejskim Życiu nad Morzem. Właściwie na zakończeniu sceny zadań wiejskie, deserowe przyjęcie, styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. To jest, zdaje się, chyba pierwsza scena w tym roku, nie? Czy była już inna jakaś? Ale dobra. I ja sobie grałem tutaj, powiedzmy, raz dziennie przez pół godziny i dzisiaj około osiemnastej sobie to zrobiłem. Bez wysiłku, bez spinki, codziennie, no mówię dosłownie, codziennie z pół godzinki sobie poklikałem i sobie porobiłem. Wiadomo, wyjdę jeszcze, bo tutaj e, są plony do siania. Nie wiem, czy takim pokażę akurat. Tak, są te plony do siania, super, jałowiec i krystolinowa roślina. Ale tego nie ma sensu siać dużo, bo to i tak sobie tutaj przepadnie. Tak samo nie ma sensu robić bardzo dużo ty, ty, tego, tego wina i tego cukru. Drzewka się zbierają. Nie używałem super konewek na te drzewka. A jak coś musiałem oddać z drzewek, to tylko jak miałem za dużo, nie? Potrawy oczywiście łatwiej ugotować ten koktajl, bo tu potrzebne tylko jest to winko i ogórek. Tutaj, oj, źle wyszedłem. Tutaj jest trudniej, no bo do tego potrzeba, nie dość, że taki słoiczek, to z tego, ten, ten słoiczek, żeby zrobić, to trzeba z, mieć ten miodzik, syrop miodowy. No i to jest trudniejsze do zrobienia, ale też robiłem, nie? No i oczywiście kolejna podstawowa rzecz, to już trochę za późno <laughs> pokazuję, ale no wiecie, no jeszcze jeden dzień można by było się pobawić. E, tutaj się wchodzi, darmowe jedzenie też niecodziennie odbierałem trzy razy. Trzy razy co pół godziny można odebrać trzydzieści darmowego jedzonka. Ja sobie dzisiaj akurat odebrałem. No i wiadomo, tutaj yy, akurat soczku nie mam, nie? Trochę głupio, bo soczek mógłbym mieć. Ale już teraz nie ma sensu, żebym to robił, bo już zakończyłem, tylko że sobie po prostu to gro-, grosze kosztuje i tylko dwadzieścia talarów kosztuje odświeżenie. O, i właśnie jak to wyskakuje brownie, to jest z tego drzewa, to nie ma sensu. I oczywiście odświeżać, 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 aż się trafi zamówienie. Akurat soczki to jest, soczek i wino to jest bardzo dobre e, zamówienie akurat, ale nie mam akurat tego soczku, nie? No i tutaj też, to też bym sobie zamów-, zamienił, ale to nie ma sensu. I tak mam tutaj sto pięć punktów, można pokazać, jak to się gra. Gra jest banalnie prosta, jest to ściągnięta gra z Dragonscapes, tylko że w Dragonscapes można o owocek przesunąć sobie w dowolne miejsce. A tutaj tego nie można, nie?
Jak gdzie się, gdzie się zrobi, to tam już zostaje. No i oczywiście sobie robimy truskaweczki, czekoladki i bananki, nie? No, ale też tutaj, o, na przykład, żeby dużo punktów robić, to warto sobie odświeżyć. To też kosztuje tylko dwadzieścia talarów odświeżenie. I jakieś fajne zamówienie nas interesuje. Pyk, oddajemy. Ale zazwyczaj ja sobie robię o tak, właśnie tak jak w tej chwili, żebym miał najwyższy poziom tortu truskawkowego, najwyższy poziom tortu bananowego i najwyższy poziom, to się chyba nie trafia niższy, tortu czekoladowego. I to sobie wtedy robię, nie? Do maksymalnego poziomu i wtedy dużo punktów przychodzi. Oczywiście, no wiadomo, jak ktoś nie grał, to nie wie, o co chodzi, ale jak mamy, pie-, idziemy do pierwszego prezentu pięćset, tysiąc pięćset, trzy tysiące, to nam się te zamówienia te wyższego poziomu raczej ciężko trafiają. Na początku trafiają się zamówienia niższego poziomu. No i lepiej, lepiej po prostu oddawać słabsze i sobie powolutku te punkty robić. A teraz punkt kulminacyjny, czyli odbieranie nagród. Pyk, pyk, pyk. Zobaczmy, czy wszystko mi się odbierze. Nie. sto pięćdziesiąt O P. Za tysiąc pięćset punktów sześć mocy. Śmieszne to jest. Tutaj widzę awatar śpiącego kapibary. Awatar śpiącego kapibary. Dobra. I już nie będę miał nic w nowych, na szczęście. Dobra, idę dalej. Tutaj mamy ramkę. Ramkę śpiącego kapibary? Nie, ramka idyliczny staw. Dobrze. I czemu ja tu wszedłem? Tutaj miałem wejść. No i tutaj oczywiście dekoracja. I cóż to za dekorację dali? Takiego byczka jakiegoś. Dobra, ja sobie postawię tego byczka. Senna kapibara. Senna kapibara. Dobra, no to rejestruję. Dwie godziny się rejestruje. Jak jest teraz godzina u mnie dwudziesta pierwsza siedem, to do dwudziestej trzeciej siedem się będzie rejestrować. No i fajnie, bo niebieska szczotka, bardzo dobra, jeśli chodzi o stawianie przy ścieżkach, maksymalny bonus, czyli bardzo ładnie. Dodatkowo dostaniemy trzydzieści zielonych żetonów i cztery punkty do galerii, cztery punkty do ścieżek, do dekoracji. I sobie od razu tą dekorację. Ona jest brzydka, ta dekoracja. Taka kapibara brzydka. O, okropna. Ale sobie ją od razu tutaj. Ciekawe, czy tu się zmieści. Zmieści się na szczęście. Zmieściła się.
No i fajnie. I kolejna do kolekcji niebieskich szczotek. Jak ktoś mnie odwiedza, to tutaj podobnie jak u Marzeny można sobie u mnie kliknąć niebieskie szczotki. I przed nagrywaniem anulowałem rejestrowanie dekoracji na wyspie. Ale zanim zacząłem nagrywać, to minęło chyba, kurde, z pół godziny, a do końca zarejestrowania tej dekoracji miałem piętnaście minut. No szkoda. Ale to sobie na noc puszczę po dwudziestej trzeciej, bo też się dwie godziny rejestruje fioletowa szczotka. No i oczywiście tyle. Jutro jeszcze można w to grać, ale jutro będzie aktywna ta scena zadań i oczywiście serdecznie zapraszam na live, na stream z misji z wiejskiego życia, bo jutro misje. Dobra, są tylko tchacze, wy tego nie widzicie akurat, żeby mi tutaj nie świeciła kropka na awatarze. No i oczywiście serdecznie zapraszam do zasubskrybowania, jak jeszcze nie zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś, do polubienia mojego filmu. I trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa! Tu, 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 tu. Ra!